Ostatnie wydarzenia związane z głośnymi oskarżeniami wobec dziennikarzy telewizji T V N Turbo, Adama Kornackiego oraz Patryka Mikiciuka, wzbudziły ogromne kontrowersje i zainteresowanie. Mężczyźni zostali oskarżeni przez prokuraturę rejonową Katowice Północ o gwałt na dwóch kobietach. Incydent miał miejsce w nocy z jedenastego na dwunastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wynajmowanym mieszkaniu w Katowicach. Już dziewiątego września odbyła się pierwsza rozprawa przed Sądem Okręgowym w Katowicach, która zakończyła się decyzją o wyłączeniu jawności procesu. To zaskakująca decyzja, która wzbudza wątpliwości i pytania. Warto dodać, że decyzję o wyłączeniu jawności podjęto z powodu delikatności poruszanych tematów oraz w celu ochrony prywatności osób zaangażowanych w sprawę. W obliczu poważnych oskarżeń publiczny głos zabrała partnerka Patryka Mikiciuka, Kajra Śródka, która w swoim oświadczeniu stwierdziła: milczę, bo wiem więcej. To stwierdzenie tylko podgrzało atmosferę wokół sprawy, a wielu obserwatorów zaczęło spekulować, co dokładnie miała na myśli. Druga rozprawa w tej sprawie odbędzie się jeszcze w tym miesiącu, co dodatkowo podnosi napięcie i zainteresowanie społeczne. W akcie oskarżenia podniesiono, że dziennikarze mieli wykorzystać stan upojenia alkoholowego dwóch kobiet w wieku dwudziestu sześciu i trzydziestu czterech lat do popełnienia przestępstwa oraz innych czynności seksualnych. Warto również zauważyć, że do prokuratury zgłosiła się znajoma poszkodowanych, która, mimo że nie była świadkiem zdarzenia, miała znać prywatną relację kobiet. Oświadczenia obu dziennikarzy nie pozostawiają wątpliwości, obaj twierdzą, że są niewinni i byli ofiarami prowokacji. Ich obrońcy określili akt oskarżenia jako pozbawiony uzasadnienia faktycznego i prawnego, co tylko potwierdziło ich determinację w dochodzeniu sprawiedliwości. Obie skandale wywołane przez te oskarżenia stają się zjawiskiem medialnym, które nie tylko przyciąga uwagę mediów, ale również wpływa na wizerunek związanych z nimi instytucji. Pomimo że T V N Warner Brothers Discovery wstrzymał współpracę z Kornackim i Mikiciukiem, sprawa wciąż pozostaje aktualna i budzi zainteresowanie. Jak widać, temat nadużyć seksualnych oraz odpowiedzialności dziennikarzy w kontekście ich zawodowych działań nie przestaje być gorący. W miarę rozwoju wydarzeń będziemy świadkami kolejnych zwrotów akcji tej kontrowersyjnej sprawie, która nie tylko dotyka bohaterów, ale także wpływa na społeczne postrzeganie zagadnień związanych z przemocą i etyką w mediach.